Witam serdecznie na moim kanale Ryby. Dzisiaj dla Was czytanie roczne na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Na początek serdecznie Wam dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze. Jest mi bardzo miło, że pomagacie mi w współtworzeniu tego kanału, że może te czytania współgrają też z Wami. Jest mi bardzo miło, jeżeli komuś w czymś pomogłam. Oczywiście przypominam, że czytanie jest długoterminowe, nie będzie ze wszystkimi pasować. Wiadomo, że długoterminowe, w zależności od tego, jakie podejmiecie też decyzje, tak pójdzie w tą stronę, czy w tym kierunku też jakaś sytuacja, czy zawodowa, czy osobista. I tutaj, podobnie jak większość znaków, macie tło na ten rok buławy, czyli ogniście. Niektóre ryby będą kończyć coś trudnego, przeciążającego, jakąś odpowiedzialność będą zrzucać z siebie. Będą przeciążone niektóre, będą miały dużo pracy niektóre. Niektóre będą się czuły jakby przygniecione odpowiedzialnością, czy przygniecione jakimiś obowiązkami. Ale to, co powiedziałam, więcej jak dziesięć nie ma, potem jest tylko as buław, więc niektóre będą na przykład zrzucać jakieś jarzmo, zrzucać jakiś ciężar, zrzucać jakieś problemy z siebie, które po prostu jakieś ciężkie, może zakańczać pracę, jakieś związki, jakieś, no wszystkie sytuacje, które Was tutaj bardzo męczą, ciążą Wam, prawdopodobnie się będą kończyć w tym roku. Może jakieś projekty, czy jakieś prace zlecone też mogą być tutaj zakończone. I teraz oczywiście będzie to czytanie kwartałami. I teraz tak, pierwszy kwartał, relacje, związki, praca, finanse. Co złego, co dobrego. Może być odwrotnie. Drugi kwartał, przepraszam oczywiście za odgłosy z zewnątrz, to nie ludzie tam żyją. Trzeci kwartał i czwarty kwartał.
Pierwszy kwartał. Relacje. Jakieś skostniałe związki, w których się już nic nie dzieje, nie ma żadnych emocji, będą się kończyć. Długoletnie, kościelne, niekościelne. Ech, coś, co było po prostu no długo, długo i coś na poważnie. No i tutaj pokazane jest, że skostnienie, melancholia, nic się nie dzieje, życie wspomnieniami, tym, co było, siedzenie gdzieś po prostu takie, takie zgnuśniałe coś, coś to po prostu, coś, co, co nie, nie rokuje na nic, blokada też na emocjach, na uczuciach, hipokryzja, podwójna moralność, ktoś tutaj kogoś pewnie zdradza, no bo tutaj jest pokazane, że ktoś siedzi w tym związku tutaj niby zgodnie z tymi przepisami kościelnymi, a coś robi e, fałszywego, coś tutaj. To jest coś fałszywego. Może być, że pokazuje się ten związek jako związek kościelny i tutaj wszyscy to przyklaskują, ale to jest obłuda. To jest obłuda, dlatego że ten związek nie funkcjonuje. On jest oczywiście, ale on jest tylko formalnie. Czyli nie ma, nie ma tutaj prawdy. Czy tu niektórzy będą kończyć związek? A jeżeli nie, to będą się kłócić w tych związkach. Pracy. Czyli ta dziesiątka, która się tu pokazała. Ktoś będzie kończył z jakimiś ciężkimi pracami. Nie będzie brał na siebie za dużo. Nie będzie brał odpowiedzialności. Oczywiście jest tu pokazana dwójka, czyli że ktoś będzie miał dwie opcje. Może być też tak, że ryby będą miały dwa źródła dochodu, czyli że będą tutaj pracować na dwa etaty, czy w jakiś sposób będą miały tutaj dochody z podwójnych jakichś źródeł. Ale nie będzie to nic ciężkiego i trudnego, czyli tu będą jakoś podchodzić do tego inaczej niż na przykład w poprzednich latach. Raczej będą starały nie brać na siebie za dużo obowiązków, e, tylko dbać o siebie, przede wszystkim dbać o siebie. Może być też tak, że ktoś tutaj ogólnie będzie zakończał w pierwszym kwartale jakieś zlecenia, jakieś trudne prace, które były do wykonania, na przykład umowę o dzieło, nie? Też tak może być.
Co dobrego, co złego. Może co dobrego. Jeżeli są jakieś kłótnie w związkach, w domu, przy rodzinie, brak spełnienia, to tutaj ryby będą podejmować jakieś poważne decyzje, w tym królu buław. Odważnie, zdecydowanie, <clears throat> z determinacją będą tutaj coś działać. Odważą się na pierwsze kroki na przykład, żeby coś zdecydować na przykład. Jeżeli czują, że jest brak spełnienia, że ta rodzina nie funkcjonuje, że ciągle są jakieś problemy, to tutaj będą przedsięwzięte jakieś kroki w tym kierunku. Może pomoże Wam jakiś człowiek z tego trygonu, baran, lew, strzelec. Jeżeli jesteście samotni, może być tak, że poznajecie jakąś taką osobę. Ale uwaga, bo ta osoba może mieć już związek stały. Też tak może być. Ale tu jest pokazane w tej pozycji pozytywnej, czyli może być, że coś tu z tego wyniknie dobrego. W pracy też, jeżeli by tu się pojawiło coś, no to już mówiłam o pracy, ogólnie jakieś osoby tutaj się pojawiają. Jakieś pewne, takie zdecydowane, odważne, stanowcze. No może być też tak, żeby uważać, bo tutaj też mogę tak przeczytać, żeby uważać, bo jeżeli poznacie taką osobę, mogę tu czytać na dwa sposoby, że ta osoba nie będzie z wami budować żadnej rodziny. I uwaga, bo to jest energia ognista i nie zawsze pasuje, zazwyczaj nie pasuje z wodną energią, dlatego że ta osoba może was stłamsić, tak w cudzysłowie, energetycznie. Czyli że nie będziecie miały siły przebicia. W zależności od tego, co macie w ascendencie. Jeżeli będziecie umiały się przeciwstawić takiej energii, to sobie poradzicie, a jeżeli nie, to tu jest pokazany brak spełnienia. Czyli osoba może wprowadzić wam niepokój pewnego rodzaju i będziecie jako ta osoba, która się poddaje woli i decyzji tej osoby. Co złego? Jest tu pokazane brak miłości, brak uczuć, brak decyzyjności, ktoś nie umie się tu zdecydować, ktoś nie umie podjąć decyzji, ktoś tu się boi, jest rozleciany psychicznie, fizycznie, emocjonalnie. <clears throat> W myślach jest jakiś mętlik, kłótnie są z jakąś osobą starszą, może rozwódka, wdowa, może matka, o może, może szefowa, może teściowa, może ktoś, kto po prostu tutaj ma cięty język, albo sami się będziecie kłócić z kimś. Tu jest wasza energia. Skorpion, rak, ryby, tutaj bliźnięta, waga, wodnik. Może się będziecie kłócić z takimi osobami tutaj i to wam przyniesie trochę jakiegoś takiego niezadowolenia, smutku, jakichś takich problemów emocjonalnych.
No, to mi się przykleiło. Drugi kwartał. I oczywiście chcę przypomnieć, bo to znaczy Wam powiedzieć, nie przypomnieć, bo innym znakom o tym mówiłam, że te zdarzenia, o których ja opowiadam, nie muszą się ze sobą w ogóle łączyć, chociaż mogą. To mogą być pojedyncze zdarzenia, które będą pasować do poszczególnych jakichś tam osób, które oglądają, ale nie muszą mieć ze sobą nic wspólnego, czyli nie muszą mieć ciągłości zdarzeń. Ale jeżeli pasuje Wam, że jest jakaś ciągłość zdarzeń, to też dobrze, jeżeli nie, to nie musi. Teraz tu jest pokazane, że tutaj w związkach w drugim kwartale jest pokazane zawalenie się czegoś, ale się nie może cykl zakończyć. Czyli tutaj przychodzą jakieś wiadomości, które wstrząsają jakby tym związkiem, ale świat jest w odwrocie. Czyli cykl, który się powinien już zakończyć, żeby rozpocząć coś nowego, nie może się zakończyć. Ciągle jest tutaj jakbyś w takim zawieszeniu. Nerwowo jest. Jakoś tak e, strachliwie, nerwowo, burzliwie jest. Ale trudno jest zakończyć. Tu skorpion, baran się pokazuje. To tak przy okazji, że coś mogą mieć takie osoby do tego. Ale jest pokazane, że jest jakiś problem w tych związkach. Czy nie może się tutaj coś zakończyć, co powinno już się dawno skończyć i powinno rozpocząć się coś nowego dla Was? Czyli w tym związku. Kłótnie jakieś, sprzeczki, jakieś problemy. Świat za, zamknięty, czyli jesteście też zamknięci na świat, też jest pokazane. Karta brama zamknięta. Czy nie umiecie się otworzyć na coś nowe? Ciągle siedzicie w tym czymś, może zgnuśniałym, co po prostu się nie może zakończyć. Jeśli chodzi o pracę, są dwie królowe, jedna buław, jedna monet. Albo dwie osoby w pracy. Jedna jakaś przychylna, jakaś baran, e, przepraszam, byk, panna, koziorożec, druga baran, lew, strzelec nieprzychylna, jakaś konkurencja może, jakaś osoba, która tu kopie pod wami dołki. Oczywiście zazdrosna, złośliwa, bo ona stawia na siebie przede wszystkim, ona myśli tylko o sobie, ona tutaj jest bardzo energiczna, rzucająca się w oczy, chce błyszczeć, chce być na pierwszym miejscu, czyli może wchodzić z wami w konflikt, z wami wchodzić w konflikt. Natomiast ta druga nie, może być waszym wsparciem. Możecie mieć poparcie tej drugiej osoby. Jeżeli to jest jedna i ta sama osoba, to jest tu osoba, która Na przykład decyduje o finansach i nie jest wam przychylna, czyli to, co, co tu powiedziałam o tej królowej. Może być również tak, że wy w pracy nie umiecie tutaj e, czegoś zrobić albo nie możecie, nie macie prawa ruchu i decyzji, bo blokuje was jakaś osoba, jakaś decyzyjna osoba. Też tak może być. Czyli różne tu mogą być e, rzeczy. Finansowo, jeśli chodzi o finanse, stoicie bardzo dobrze. Ogólnie o finanse, już nie o pracę, tylko finansowo bardzo dobrze. Bardzo dobre finanse, zabezpieczenie. Czyli tutaj się coś dzieje dobrego, jeśli chodzi o finanse. Co dobrego, co złego. Nie wiem, czy tu będzie dobrego, czy tu złego. Powiemy i tak, i tak. Jeśli by było coś dobrego, to znaczy, że ten cesarz będzie mówił, że panujecie nad wszystkim. Cesarz ma pieniądze, cesarz rządzi, cesarz wie, czego chce. Idzie do przodu, jest optymistą. Nie boi się podjąć wszelkiego rodzaju decyzje. Może być, że macie taką osobę obok siebie. Ojciec, szef, mąż. Też jest bardzo dobrze. Ale jeżeli bym tu czytała, że coś jest złego, no to, że ta osoba może wam przysparzać jakichś smutków, jakichś boleści, jakichś rozżaleń. Może was tutaj ta osoba źle traktuje. To jest jednak osoba spod znaku barana. Czyli ona jest taka osoba trochę rygorystyczna, do której się trzeba dopasować. Ona się nie dopasowuje do nikogo. Raczej się trzeba do niej dopasować. To jest cesarz. Ona stanowi prawo i ona stanowi e, jakieś reguły i zasady, do których się trzeba dopasować. Więc może być z tego powodu jakiś taki konflikt, jakiś problem i trzeba będzie coś tu zmienić. Może być też tak, że jakieś urzędy tutaj są, sprawy urzędowe do załatwienia. I tutaj nie zawsze będziecie z tego zadowoleni. Tu co dobrego, przychodzi jakaś propozycja do was. Jakaś propozycja może pracy, a wy tu w klatce. Zamknięci, zamknięci, nie wiecie, co macie zrobić. Wystraszeni, zablokowani, nie widzicie wyjścia z sytuacji, jakiś, jakiś impas. Wy się tu blokujecie na wyjście na zewnątrz, a tu trzeba by było coś ruszyć, bo tu ktoś wam coś proponuje, coś wam chce tu pomóc, może was wesprzeć jakoś też finansowo, może jest korzystna oferta pracy, też tak może być.
Czyli tak bym tu widziała. Jest dobry przepływ pieniądza, jeśli chodzi o, o pracę na przykład. Ogólnie dobry przepływ finansów. Tylko że wy tutaj jakieś sobie stwarzacie problemy. Nie wiadomo po co. Autosabotaż, wymyślanie jakichś niestworzonych rzeczy, które po prostu was gnębią. Trzeci kwartał. Związki. Stawianie sprawy na ostrzu noża. Prawda. Uświadomienie sobie prawdy. Ta prawda, która przyjdzie do was, jakaś informacja, ona wprowadzi tutaj jakiś zamęt. Kłótnia z jakąś osobą, bliźnięta waga wodnik. Oczywiście tu chodzi o związki, o relacje. Jakieś kłótnie, które po prostu będą takie zapalne gdzieś do czegoś. Ktoś tutaj będzie kogoś bardzo męczył. Nie będzie można się tu z kimś dogadać. Jakaś osoba będzie przeciwna wam. Ona tu będzie mieć cięty język. To jest osoba po prostu, która nie przebiera w słowach. Osoba szybki. Ten rycerz, ten mieczowy to jest osoba szybka. Cięte riposty tutaj. I jakieś, nie wiem, walka na argumenty, nie wiem. Ja tobie tak, ty mnie tak. I tak, i takie po prostu tutaj jakieś trudne, trudne dogadanie się w tym związku, w tej relacji. Tak ja tutaj widzę. Może ktoś chce odciąć to, odciąć tą osobę. Ryby może chcą odciąć tą osobę, żeby się pozbyć jakiegoś takiego trudnego człowieka, który ciągle mu coś nie pasuje, coś mu tutaj ciągle nie pasuje, nie może się dogadać. Jest ciężko w ogóle z tą osobą dojść do porozumienia. Pracy. Ósemka w pozycji prostej, ósemka w pozycji odwróconej. I tak, na dwoje babka wróżyła. Albo pojadą gdzieś ryby, albo nie pojadą. Raz jest dobra komunikacja, raz nie ma komunikacji. Raz jest pomysł, żeby jechać, raz jest pomysł, żeby nie jechać. E, trzeba coś szybko zdecydować, żeby coś robić. Czy tak? Zmienne nastroje w pracy, zmienne nastroje dotyczące pracy, kontakty, brak kontaktów i tak, i tak po prostu jakieś takie wahania różnego rodzaju. No bo raz jest tu ósemka tak, raz jest ósemka tak.
Czyli w tym trzecim kwartale będzie tak różnie. Czy będziecie dostawać jakieś tutaj może zadania, może być tak, że raz macie jakieś zadania do zrobienia, raz nie będzie zadań do zrobienia. Czyli że wy będziecie tutaj starały też się, e, może tak jak ta dziesiątka buław, nie brać za dużo na siebie i tu będzie jakoś tak cyklicznie coś do zrobienia, czy jakoś okresowo coś do zrobienia, a potem znowu przestój i nie ma nic do zrobienia. Czyli tak bym tu widziała w pracy. Co dobrego, co złego. Raczej złego. Nie umiecie się postawić komuś, jakiemuś lwu na przykład. Nie macie siły, nie macie odwagi, jest wam wszystko jedno, nie bronicie się, nie stawiacie się, ktoś was tutaj poniża, bo tutaj jest kontrola, manipulacja, rządzenie, a wy tutaj nie stawiacie oporu, nie zależy wam, albo nie umiecie się przeciwstawić tej osobie, albo nie umiecie się przeciwstawić jakiejś sytuacji, jesteście bezsilni w jakichś momentach i w jakichś sytuacjach, nie macie argumentów na to, żeby tutaj się czemuś przeciwstawić. To jest energia ognista. Czyli jest tu tak, tak pokazane. Ktoś ma duży wpływ na was. Może być tak, że nie czujecie się też ważni dla kogoś. Czy w pracy, czy w związku, czy ogólnie. Bo to ta siła jest w odwrocie. Może być też, że nie macie siły do zrobienia czegoś ogólnie, bo tutaj ta dziewiątka buław zazwyczaj mi mówi tak, że w pozycji prostej jeszcze brakuje jeszcze tej jednej buławy, już jest przeciążenie totalne, jest za dużo do zrobienia, więc tu jest pokazane, że nie macie siły do zrobienia czegoś jeszcze, bo już zrobiliście i koniec, i już tutaj nie da rady. Czy w pracy, czy w związku, czy ktoś wam zrzuca jakąś odpowiedzialność na was, no to tutaj już nie macie siły, jesteście przeciążeni. I to jest to, co złe. Czy jakieś takie sytuacje przyjdą, gdzie po prostu osłabniecie i nie będziecie mieli chęci do działania. To, co dobre. Jest jakaś rodzina, jakiś związek, jakieś spełnienie. I ta kapłanka w odwrocie, która się poświęca w miłości, jest tu pokazane, nie ma poświęceń.
Przy tej rodzinie też wychodzą jakieś informacje ukrywane na jaw. Jakieś osoby też. Albo osoby tutaj jakieś nieprzychylne przy tej rodzinie chcą wam tutaj coś zaburzyć. Jakaś starsza kobieta, która ma wiedzę. Może być tak, że jakaś trzecia osoba, która była ukrywana, też się tu jakby ujawni przy tej rodzinie. Rodzina się niby pokazuje szczęśliwa na zewnątrz, że tutaj jest wszystko w porządku, że związek funkcjonuje, że jest wszystko dobrze. Ale ta kapłanka w odwrocie mówi, że nie bardzo, że to jest tylko jakiś pozór taki, że to nie jest prawda do końca, że tutaj może wyjść coś na jaw. To się pokazuje rak też. Tu ktoś nie chce się już też poświęcać w tej rodzinie. Nie chce być ofiarą jakiejś, jakiegoś, nie wiem, nieszczęśliwej miłości też, bo to jest nieszczęśliwa miłość. Czy tak bym tutaj to widziała? I czwarty kwartał. W czwartym kwartale jest pokazane, że ktoś tu siedzi w jakimś ciepełku, gdzieś tutaj w tym takim zabezpieczonym, jakby komfortowym miejscu, bo tutaj jest pokazane taki azyl zabezpieczeń finansowych, ale chce wyjść z tej blokady. Chce wyjść z tej blokady, tylko nie umie. To jest strefa komfortu, gdzie ciężko jest się z tego wybrnąć, jakiegoś wydostać, że z jednej strony by się chciało, z drugiej strony nie. Może być również tak, że czwórka mieczy będzie mówić o uleczeniu jakiejś sytuacji i wtedy wy się tu poczujecie dobrze. Czyli że swego rodzaju odosobnienie jakieś takie, taka jakby rozdzielenie się. Może być, że ta separacja tutaj się poprawi, znaczy ta separacja poprawi wam relacje, czyli że wy tutaj jeszcze zdecydujecie się, żeby być ze sobą.
Bo macie wspólne kredyty, bo macie konta, bo macie wspólne też jakieś materialne rzeczy, bo macie jakąś przeszłość, coś, co długo trwało i teraz ciężko jest z tego zrezygnować. Więc może być, że będzie jakieś uleczenie relacji. Jeżeli nie, to będzie rozwód i dzielenie tych pieniędzy wszystkich, które do tej pory zgromadziliście, to wszystko, co tutaj do tej pory zgromadziliście. Też tak może być. Praca, dogadanie się z kimś po jakimś dłuższym okresie czasu. Ktoś tu długo, długo czekał, ta siódemka, czekał na informację zwrotną i tu dochodzi do jakiegoś dogadania się, czyli dochodzi do porozumienia z jakąś osobą w sprawie pracy, w sprawie jakichś warunków może, bo w siódemce monet długo czekamy na coś, to jest pokazane, że ktoś już nie ma cierpliwości i nie będzie czekać. Tylko że tu będzie chciał podjąć jakąś decyzję, żeby coś robić, albo w prawo, albo w lewo, nie? Czyli albo sam, sama, ryby tutaj decydują same, albo gdzieś dogadują się z kimś do jak, co do jakichś warunków pracy. I tu będą e, coś decydować. Finanse może być tak, że tutaj czekały, długo, długo czekały na jakieś pieniądze i tutaj otrzymują jakieś pieniądze, na które długo, długo czekały. Co złego? Złego jest to, że tutaj jest jakiś wodnik, tu jest wasza energia, skorpion, rak, ryby. Jakiś wodnik, z którym może być jakiś problem w dogadaniu się. Królowa jest w odwrocie, jest smutna, niezadowolona, rozgoryczona, rozżalona, rozleciana emocjonalnie, zablokowana na emocjach, na uczuciach, nie ma miłości. Może być to, że nie możecie też coś rozpocząć, a chciałyście. Chciałyście jechać gdzieś, coś rozpocząć na nowo. No też może być, że takie odczucia będą. Może być, że wodnik ma wam takie odczucia wprowadzi. Też tak może być. Jakieś dziecko może wprowadzi. Nie wiem. Jakąś tutaj, nie wiem, sprawi wam przykrość ktoś. No. I to będzie to, co złe. To, co dobre, będziecie walczyć o siebie, o swoje. Będziecie się starały, starali poradzić sobie z, prze, z jakimiś przeciwnościami losu, bo piątka mówi, że monet, że sobie radzimy w trudnych sytuacjach.
Przeciwstawiamy się jakimś trudnościom losowym. Jesteśmy asertywni. Nie dajemy sobie wejść na głowę. Walczymy o swoje, o swoją pozycję, o pracę, o związek, o to, co wypracowaliśmy do tej pory, o swoje przekonania, o miejsce, w którym jesteśmy, więc tutaj w tych trudnych sytuacjach piątki mówią, że będą jakieś zmiany, ale te zmiany będą e, wywalczone. Tu w siódemce wygrywamy. Wywalczamy sobie jakieś zmiany, które były trudne do zrealizowania, ale jest wygrana. Czyli to jest to pozytywne. Tak więc tyle dla ryb. Serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze. I jeszcze raz przypominam, że te rzeczy nie muszą się ze sobą wiązać. Mogą być to pojedyncze zdarzenia. Ja życzę, żeby się wydarzyło tylko to, co najlepsze. I do następnego razu.